Dla duszy pragnącej dojść do doskonałości nie ma lepszego przedmiotu do rozmyślania nad mękę Chrystusa. Jeśli pilnie się przypatrujesz męce Zbawiciela i starasz się wniknąć jak najgłębiej w otwarty bok Jego, rychło trafisz do serca Jego. Ktokolwiek pragnie znaleźć łaskę, czy w smutku, czy w weselu, niechaj z krzyża mego oczu nie spuszcza. Kto szczerze oddaje się rozważaniu męki mojej i śmierci, ten jest prawdziwie dzieckiem moim. Inni są tylko z imienia. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje Rozmyślania nad męką Pana Jezusa. Treści zaczerpnęliśmy z dzieła ojca Klemensa o miłości ukrzyżowanego Zbawiciela.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielbię, o Panie, Twój nieskończony majestat i pokornie proszę Cię o łaskę, aby to rozmyślanie, które rozpoczynam, uświęciło moją duszę oraz wydało we mnie owoce na Twoją cześć i chwałę. Panno Święta, Aniele Stróżu, moi święci patronowie, módlcie się i wstawiajcie się za mną. Amen.
O trzykrotnym zaparciu się Piotra. Głęboki ból Jezusa. Piotr upadkiem swoim zadał głęboką ranę najczulszemu sercu Zbawiciela. Otoczony zgrają złośliwych wrogów, narażony na najcięższe zniewagi i na straszną śmierć, musiał i tej goryczy zakosztować, którą mu właśnie apostołowie jego zgotowali. Przedtem Judasz go zdradził, teraz Piotr go zasmuca, wypierając się go po trzykroć. Rozważ, z jak wielu względów grzech Piotra napełnił goryczą serce Zbawiciela.
Pierwsza gorycz tego grzechu płynęła stąd, że się go dopuścił jeden z najbardziej umiłowanych apostołów. Ten sam, któremu Jezus rzekł: Tyś jest opoka, a na tej opoce zbuduję kościół mój. Ten sam Piotr, którego szczególniejszym darzył zaufaniem. Ten sam, który z Jakubem i Janem był świadkiem chwalebnego przemienienia na górze Tabor. Ten sam, który patrzył na krwawe jego konanie w Ogrójcu. Ten sam Piotr wypiera się teraz pod przysięgą Pana swego. Druga gorycz płynęła z brzydkości grzechu Piotra. Jawnie się wypiera Chrystusa. Wobec świata udaje, jakby go nic z mistrzem nie łączyło. Staje po stronie wrogów, choć w sercu tego nie zamierzał. Trzecia gorycz płynie z liczby i okoliczności tego grzechu. Nie raz, ale po trzykroć wyrzeka się Jezusa, a przysięgą i zaklęciem jeszcze straszniej grzech swój obciąża. Czwarta gorycz płynęła z czasu, w którym Piotr dopuścił się grzechu. Jezus szedł właśnie na najsroższe cierpienia, na śmierć. Dopiero co zdradził go haniebnie Judasz. Piotr więc powinien był jak najbardziej grzechu się lękać, a przez zdwojoną wierność i miłość wynagrodzić Panu tę zdradę. Mimo to teraz właśnie się go wyparł. Kto zna choć trochę niewypowiedzianie szlachetną i delikatną miłość Jezusa, ten może nie zmierzyć, ale przeczuć, jak gorzkim bólem napełniło serce Zbawiciela zaparcie się Piotra. O najłaskawsze smutkiem utrapione serce Zbawiciela mego. Chociaż jestem nędzny grzesznik, a raczej dlatego właśnie, żem grzesznik, dozwól, niech mam udział w tym głębokim smutku Twoim. Słuszne to i sprawiedliwe, bym z Tobą się smucił, boś Ty jest Bóg mój i Zbawiciel i najwyższa miłość moja. Słuszne to i sprawiedliwe, bym z Tobą i dla Ciebie się smucił, bo wiem, że przyczyną smutku tego są niezliczone grzechy moje.
Może słowami nie zaparłem się Ciebie, ale jakże często uczynkiem. Bo ile razy przestąpiłem boskie przykazania Twoje, tyle razy okazywałem przed światem, jakobym Cię nie znał. Broń mnie już odtąd, Panie, od wszelkiej opieszałości i niewierności w pełnieniu świętej woli Twojej. Spraw, bym Twoim był i Twoim pozostał w życiu i w śmierci. O Maryjo, wspomóż prośbę moją potężnym wstawiennictwem swoim. Zobacz teraz, jak Pan Jezus niewiernego ucznia swego ukarał. Wedle ścisłej sprawiedliwości mógł spełnić nad nim tę groźbę. Kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego ja zaprę się przed Ojcem moim w niebiosach. Lecz dobry pasterz nie odrzuca ani karze zbłąkanej owcy swojej, ale idzie za nią i szuka, aż znajdzie. Upadłego swego apostoła Pan litościwy nie karze, ale wylewa na nich hojność łaski i miłosierdzia swego. By mu przywrócić życie łaski, tak zrządził, że po skonieczonym przesłuchaniu wyprowadzono go na dziedziniec domu Kajfaszowego, gdzie stał Piotr. A Pan wejrzał na upadłego apostoła wejrzeniem pełnym tak głębokiej żałości i niewypowiedzianego miłosierdzia, że serce Piotra całe się rozpłynęło i przemieniło. Wejrzenie Pańskie wniosło łaskę do duszy jego, ukazało mu całą szpetność przeniewierstwa jego. Przez skruchę serdeczną i pokutę utwierdziło go w takiej dla boskiego mistrza miłości i wierności, że się nigdy więcej nie zachwiał w niej, aż do śmierci. Tak uczą święci Augustyn, Ambroży, Wielebny Beda i inni. A ty, jak dotąd naśladowałeś boską łaskawość Zbawiciela? Jak się zachowujesz z przyjaciółmi, bliskimi, domownikami twymi, jeśli cię który obrazi? Czy łaskawym się okazujesz, czy też surowym? Bez wątpienia i surowość niekiedy może być potrzebna. Nigdy jednak nie powinna przechodzić w rozgoryczenie, ale musi jej towarzyszyć miłość, pragnąca pozyskać błądzącego.
Przejdź w myśli całe życie Zbawiciela, a ujrzysz, że prawie zawsze chodził drogą cichości. I tylko przeciw obłudnym i zatwardziałym faryzeuszom i przeciw zuchwale kupczącym w kościele wystąpił surowo. Pomyśl sam, co na ciebie skuteczniej wpływa, surowość czy dobroć? Czy cię kto skłonił do dobrego ostro z tobą postępując? Czyś nie doświadczył, że często zbyteczna twardość i surowość wywołuje tylko gniew, zaciętość, zniechęcenie, obłudę? Bądź przekonany, że inni tak samo odczuwają jak i ty. Tym bardziej powinieneś łagodnie z bliźnimi postępować, że Pan Jezus tylekroć mimo tylu grzechów i niewierności Twoich łaskawie i miłościwie wejrzał na Ciebie. Każde wewnętrzne oświecenie, każde dobre postanowienie, każdy postęp w cnocie, każda opieka w niebezpieczeństwach, wszystko to zawdzięczasz łaskawemu wejrzeniu miłosierdzia Boskiego. Bądź więc miłosierny, jak Zbawiciel Twój miłosierny jest. Westchnienie serca. O Jezu, to sobie mocno postanawiam, że będę naśladował dobroć serca Twego. Obrażałem dotąd tak często najłaskawsze serce Twoje. Odtąd tym bardziej pragnę je rozweselać, okazując bliźnim moim szczerą dobroć i łaskawość. Odpuść mi, Panie, wszystkie grzechy moje, jak odpuściłeś Piotrowi. Wejrzyj na mnie, grzesznika, tak miłościwym wejrzeniem, żeby łzy skruchy popłynęły z oczu moich. Daj i mnie łaskę zupełnego nawrócenia i wytrwania, jak ją darowałeś Piotrowi. Święty Piotrze, błogosław mi z nieba, bym Cię w pokucie naśladował i był wiernym synem Kościoła Świętego. O najukochańsza Matko moja, wyjednaj mi łaskę szczerego nawrócenia i wytrwania w dobrem, aż do śmierci.
Mój najsłodszy Panie Jezu Chryste, proszę Cię, aby Twoja najświętsza męka stała się dla mnie siłą, która mnie umocni, ustrzeże i obroni. Twoje najświętsze rany niech staną się dla mnie pokarmem, który mnie pokrzepi, ogrzeje i rozraduje. Przelanie Twojej krwi niech mnie oczyści ze wszystkich grzechów. Twój krzyż niech będzie moją chwałą. Twoja śmierć niech mi przyniesie życie wieczne. Niech moje serce znajdzie w Twej męce swoją pociechę, radość, miłość i życie. Amen.
Wysłuchane rozmyślania pochodzą z dzieła O miłości ukrzyżowanego Zbawiciela autorstwa ojca Klemensa. Książkę, audiobook oraz pozostałe dzieła duchowości chrześcijańskiej nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.